Trzymać. I to właśnie takie, które e, bardzo silnie oddziaływały na ludzi, nie? E, na charaktery, nie?
Ale ja, Sławku, ja myślę, że oni się bali też, że to było właśnie za silne, za emocjonalne.
I to było... Tak. I, i, i,
Nie było takich struktur, które wtedy, no.
a tu nam jakieś takie, ja pamiętam to, co Jacek Smura zaczął forsować, jakieś takie przepisane z książek skautowych, cele, metody działania, wszystko się zrobiło jak dla szkolenia dla nauczycieli po prostu, nie?
Tak.
Ja na to patrzyłem po prostu z, no, no, z niechęcią, nie powiem z odrazą, nie? Bo powiem, co to ma wspólnego z, z takim naprawdę, nie?
Metodą.
Prze, prze, przeżywaniem, emocjami i taką naturalnością tego wszystkiego, nie? I, i dlatego...
Musisz zauważyć, że tam się stało jeszcze coś innego, że do roku dziewięćdziesiątego narastała taka atmosfera zmiany i świadomość, że w którymś momencie coś będzie musiało się wydarzyć.
No. Tak.
W dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, jak się rozpadało harcerstwo i, i wszyscy starali się zachować go w karbach, dramatycznie szybko próbowano zrobić taką reformę w Z H P, żeby ono pasowało do nowych czasów.
Tak. Tak. No to też prawda, ale
Także trzeba też zauważyć, że wszyscy ci nasi ludzie byli zaangażowani wtedy w tę zmianę. Przecież w głównej kwaterze tam było co najmniej pięć osób z kręgu reprezentujących.
to też, tak. No nie, ale wiesz, przynajmniej taki nowy język, taki jakiś schematyzm tego wszystkiego, takie ślepe przeszczepianie pewnych wzorców, które, które trzeba, nie? Pamiętam, jak to pojawił się problem tego wychowania ideowego, czy coś takiego, nie? Po pierwsze, że to brzmiało jak, jak z lat siedemdziesiątych, poza tym to, to nie trzeba nazywać, żeby to było, nie? A, a tu nagle trzeba było tabelkę wypełnić, że to teraz już jest inaczej, że to... Nie, nie, to było... Moim zdaniem to, to, tak, to jest jedna rzecz, a druga to, że się...
Ale to harcerstwo zapłaciło za zmianę świata. To się całe, wszystko się zmieniło wtedy i zawaliło się podstawowe rzeczy i...
Tak. To.
Nie, no, ale i podział, no i podział.
I, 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 a, i podział dlatego,
Tak, oczywiście.
Podział na
że,
Oczywiście, że tak.
różne organizacje.
że dyskusja zanikła wtedy, bo ta dyskusja była bardzo ostra jeszcze w dziewięćdziesiątym roku, a potem jak już to ostatecznie się pociągnęło, ona umilkła.
Tak. Wcześniej. No przestał, nie było o czym dyskutować.
Po prostu nie było, że każdy poszedł swoją drogą i nagle to, co się stymulowało zawsze, nie?
No i, i, i potem, i potem cały, cały e, początek lat dziewięćdziesiątych, z tego co ja pamiętam, to dyskusja opierała się na wyniszczaniu się między Z H R-em a Z H P, kto ma wejść do Światowego Biura Skautów.
Tak. To też. No.
To
A, a przecież my jak na tym Reymonta się spotykaliśmy, to my mieliśmy w jednej sali naszą zbiórkę, a ten ruch harcerski, tak zwany niezależny i podziemny, miał sąsiedniej, nie? Że myśmy się wszyscy doskonale znali, nie? Było takie, taka presja, takie oddziaływanie wzajemne. Oni dla nas nie byli atrakcyjni, ponieważ nasze harcerstwo moim zdaniem było dużo ciekawsze, dostosowane do poziomu młodzieży wtedy, niż takie ślepe, trochę jakieś no, sztuczne. To, co mieli dla nich atrakcyjne było, no to oni weszli, wchodzili w te działania takie polityczne, nie? I rzeczywiście to, to było coś nośnego, coś, co było ważnego, poczucie uczestnictwa się, nie?
No ale to, ale to nie było harcerskie działanie dla dzieci, tylko
Myśmy się trzymali od tego z daleka, nie? Tak. Ale proszę teraz przeczytać jakąkolwiek historię harcerstwa, tam to się sprzedaje. Bo można powiedzieć, tutaj tajna zbiórka, tu spotkanie z tym, tym, a co my napiszemy, że obóz zorganizowaliśmy, nie? No, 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 no nie tajny, nie?
nie tajny, nie tajny.
Bo oficjalnie pod auspicjami głównej kwatery, czyli komuchy.
Że, że, no, no, no i co, że stopnie zdobywaliśmy sprawności, nie?
No.
To wydaje się niepoważne zupełnie, nie? Ja się nad tym bardzo kiedyś zastanawiałem, dlaczego my nie mamy własnej wersji tych wydarzeń, nie? No bo ona jest taka właśnie, nie? Że jak ktoś robił porządne rzeczy. Dlatego genialną rzeczą, którą zrobił Jarek, moim zdaniem najlepszą, jak on napisał tę książkę Jak orzeł leć, nie? Pamiętacie, nie?
Mhm, tak.
Bo to jest tak naprawdę opisanie, na czym harcerstwo polega. Nie ma lepszej książki o harcerstwie niż to, co on zrobił. To jest coś jak, jak wiesz, Baden-Powell napisał ten Scouting for Boys i tak dalej, nie? To to jest na tej zasadzie pokazanie, jak może wyglądać harcerstwo starsze, na konkretnych przykładach, nie? I, i, i tyle. Gdyby ktoś napisał taką książkę o tym okręgu, nie? No tam krąg też jest opisany po części, nie? Bo to, to, to są te, te same doświadczenia, to samo środowisko. To, to, to by był piękny opis. Ja czasami...
To trzeba siadać i pisać.
No, no tak. Ale ja próbowałem, nie? Na przykład jak była dwudziestolecie, czyli w jedenastym roku, nie? To, no to mnie zaprosili na nawet tam na tak, takie spotkanie, to był ten, ten zjazd kadry harcerskiej, tam gdzieś pod, pod Opocznem, nie? Gdzieś to wszystko było. I przyznam się szczerze, że jak dowiedziałem się, że mam jechać, że mam rozmawiać o roku dziewięćdziesiątym, osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym, to ja cztery dni byłem chory, nie? Bo jak zacząłem czytać, ja znalazłem swoje notatki z tego okresu, zacząłem to przeżywać na nowo, nie? Ale okazuje się, że człowiek jest tak emocjonalnie do tego nastawiony, że to wcale nie jest takie proste, nie? Siąść i, i to zrobić. To ja, a, a, a myślę, że na tym też polega ten dramat, że to, to było tak, że albo bardzo mocno, albo w ogóle, nie? Albo w ogóle, nie? I, i, i tu się nie dostanie.
Jest bardzo dobra książka, naukowa książka Jerzego Chrabąszcza, Harcerze Gorszego Pola.
Tak. Tak. Mhm. A, tak, tak.
O osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym roku.
Tak, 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 tak. Ja jej nigdy nie czytałem.
Doskonale.
Wiem, wiem, tak, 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 tak.
Doskonale napisana. Trudna książka, no bo to są trudne rzeczy, ale, ale
Bo myśmy przecież byli w wielu sporach wtedy z Chrabąszczem, nie? Bo to, to pamiętam, że był taki ten dziewięćdziesiąty rok przede wszystkim chyba, nie? Początek dziewięćdziesiątego roku. To, to było takie duże napięcie.
Tak, bo były zjazdy, na których się to rozstrzygało.
tak, jak był Grzebyk i tak, jak był Grzebyk i Pasławski.
Tak, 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 tak. Wtedy też był, e, znaczy tak się, się pojawił taki brak zaufania wzajemnego, nie? To znaczy, że zaczęliśmy, na, nawet jeśli ludzie podobnie myśleli, to y, przestali sobie ufać, tak?
Się mijali, mijali.
Zaczęło się to wszystko mijać. I to ja na przykład między innymi dlatego się wycofałem, że ja już miałem dość tego wszystkiego, nie? Podchodów, a także takiej próby jak gdyby łatania tego wszystkiego, a to było beznadziejne, nie? Bo to wszystko się rozłaziło, nie? Także... Ale to, tak mówię, to, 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 ale, ale dlatego uważam, że to było coś niezwykle ważnego, nie? Że, że to nie było takie letnie, nie? To, to było strasznie takie.